Witajcie rodacy! Szukacie budżetowego, ale dobrego projektora z jasnością nawet siedmiuset lumenów? Oscal P V osiemset może być dla Was, ale przyjrzyjmy mu się bliżej. Front opakowania to fotka zawartości ze środka, a z tyłu czy na bokach producent poskąpił z detalami technicznymi. Sam sprzęt jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas transportu, miękka pianka otula projektor. Z dodatków znajdziemy całkiem dobry pilot ze skrótami do na przykład Netflixa, a przyciski są gumowe i wydaje mi się, że nie zetrą się przez kilka lat. Mają fajny i wyczuwalny punkt aktywacji, natomiast producent nie dorzucił dwóch paluszków, więc je musicie kupić oddzielnie. Nie zabrakło instrukcji objaśniającej wszystkie aspekty urządzenia, no i jest też przewód zasilający, a sam zasilacz jest ukryty już w jednostce. Miło, że otrzymaliśmy przewód H D M I, bo konkurencja rzadko to robi. Tak wygląda projektor od razu po wyjęciu i ten waży nieco ponad dwa i pół kilograma, a dokładne dane wyświetlam Wam na ekranie. Jakość wykonania jest dobra. Mamy tutaj w głównej mierze plastik, ale ten jest już lepszej jakości, plus taką miłą w dotyku tkaninę na przodzie. Patrząc od spodu mamy po środku wlepkę z informacjami, plus na rogach cztery przeciwpoślizgowe elementy. Wprawniejsze oko dostrzeże, że na górze mamy też odkręcaną stopkę, by lekko unieść projektor, a jakby tego było mało, to można i statyw tu podczepić. Z lewej i prawej strony nie ma nic poza kratkami do odpowiedniej cyrkulacji powietrza i swoją drogą trzeba przyznać, że designersko wygląd P V osiemset jest minimalistyczny. Z przodu mamy oczywiście najważniejsze, czyli lampę ledową o żywotności aż pięćdziesięciu tysięcy godzin i ta może wyświetlić obraz od czterdziestu cali do bagatela dwustu, o ile w ogóle macie tak dużą ścianę. Obok widzicie dwa sensory i to one będą odpowiadać za ustawienie poprawnej ostrości, jak i automatyczną regulację. To znaczy, jeżeli postawicie trochę krzywo projektor, to i tak na ścianie będziecie mieli obraz idealnie płasko wyświetlony. Sztos. Z kolei, by ten obraz wyświetlić, to z tyłu musimy podpiąć zasilanie, wpiąć pendrive'a z filmem albo połączyć się do źródła przez kabel H D M I. Jest dioda I R do sterowania pilotem, no i A U X, by podczepić zewnętrzne głośniki. Nie musicie jednak tego robić, bo P V osiemset ma wbudowane dwa głośniki o łącznej mocy ośmiu watów, ale te są jednak średnie, ale na pewno lepsze takie niż żadne. Po odpaleniu sprzętu zauważycie, że każde menu jest bardzo responsywne, szybkie i nie przycina się. Tu procesor czterordzeniowy HiSilicon plus jeden gigabajt pamięci dają radę. Mamy również osiem gigabajtów miejsca na dysku, by powgrywać swoje aplikacje jak Netflix, Prime Video, Disney Plus i tak dalej.
Oscal działa na Androidzie jedenastym i obsługuje ponad dziesięć tysięcy aplikacji. Jeżeli chodzi o jakość, to mamy tutaj natywne tysiąc osiemdziesiąt p ze wsparciem cztery K i dekodowaniem H D R, więc ten obraz i jego ostrość jest naprawdę ładny i szczegółowy. Tutaj też producent chwali się większym kontrastem, bo cztery tysiące do jednego, no i to faktycznie jest nieco więcej niż konkurencja. Sama nawigacja po czeluściach menu jest bardzo prosta i intuicyjna, więc jeżeli ogarniacie swój zwykły telewizor, to i tutaj nie ma nic bardziej skomplikowanego. Nie zabrakło wsparcia dla asystenta Google, więc możemy poleceniami sterować projektorem, a o pilocie w ogóle możecie zapomnieć. Fajnie też, że jest Chromecast, czyli klonowanie ekranów, no i to było dla mnie miłym zaskoczeniem. Sprzęt korzysta z Wi-Fi sześć i wspiera pasmo pięć gigaherców i dwa i cztery, no i muszę powiedzieć, że przez dwa tygodnie nie zdarzyło mi się, by sygnał był zerwany. Reasumując, jest to naprawdę bardzo zacna maszyna. Jakość wykonania jest dobra, a szybkość poruszania się po menu w zupełności wystarczy. Nic tutaj nie przycina, więc możemy się cieszyć z oferowanych bajerów, które wymieniałem wcześniej. No i najważniejsze, jakość i jasność generowanego obrazu stoi na dobrym poziomie. Nie jest to co prawda cztery K, ale w tej cenie ciężko będzie Wam znaleźć coś lepszego, no i szkoda, że ten materiał, który oglądacie, nie oddaje tego w stu procentach. Jeżeli szukacie projektora, no to weźcie tego Oscala P V osiemset pod uwagę, albo ewentualnie wersję Pro z dużo większą jasnością.